Jak długo Państwo działacie w Częstochowie?
W Częstochowie jesteśmy od ubiegłego roku, dokładnie od połowy sierpnia. Otworzyliśmy kawiarnię przed takim końcem właściwie sezonu letniego, ale myślę, że było to dobre rozwiązanie też.
Skąd pomysł na otwarcie takiego klimatycznego miejsca tutaj w trzeciej Alei Najświętszej Maryi Panny?
Jest mi ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Myślę, że tutaj bardziej szefowa bądź szef mogliby udzielić takiej kompetentnej odpowiedzi, ale wydaje mi się, że to ich sentyment do Włoch. Być może zakochali się w jakiejś włoskiej miejscowości i po prostu spodobało im się to i chcieli coś takiego otworzyć w Częstochowie. Kawę mamy właśnie tutaj przygotowywaną specjalnie dla nas, taka mieszanka kawy arabiki, palona specjalnie dla nas i ogólnie klientom bardzo smakuje, więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Polecamy naszym klientom pyszne lody, produkujemy je tutaj sami. Są one z naturalnych składników, na produktach, komponentach sprowadzanych z Włoch. Mamy bardzo szeroką ofertę deserów, znajdują się w naszej karcie. Tak jak wyglądają, tak są też podawane, także klient może wiedzieć, czego się spodziewać. Braliśmy udział w kilku konkursach organizowanych przez Urząd Miasta w Częstochowie i udało nam się nawet zdobyć jakieś wyróżnienia i nagrody. Dla mieszkańców Częstochowy w okresie takim jesienno-zimowym organizujemy wernisaże, czyli po prostu miejscowi artyści mogą zaprezentować swoją twórczość. Przygotowaliśmy w tym roku taką ofertę dla naszych najmłodszych klientów. Są to takie karneciki, gdzie dzieciaczki mogą sobie zbierać pieczątki z misiem i jeżeli nazbierają sobie odpowiednią ilość tych pieczątek, dostaną od nas nagrodę niespodziankę.